Zapraszam kibiców przed telewizory Polsatu Sport na Superpuchar Polski. Kibicujcie Asseco Resovii, a tak naprawdę kibicujcie dobrej siatkówce. Pozdrawiam.
To już nie jest okres przygotowawczy, bo gramy o realne trofeum, o trofeum, które najprawdopodobniej gdzieś w gablocie stanie u, tej, u tego zespołu, który, który je zdobędzie. Ja się cieszę, że, że zaczynamy, bo, bo wiadomo, okres przygotowawczy okresem przygotowawczym, ale po to trenujemy, po to wylewamy poty, żeby, żeby grać o coś, także bardzo fajnie, że, że to już, już czas, że już w ten weekend znowu, znowu staniemy do, do poważnej gry. Gdzieś na początku to miał być turniej towarzyski, przez ostatnie tygodnie przemienił się w turniej o, o zdecydowanie większej randze. Jastrzębski Węgiel, z tego zobaczyłem tylko raz mistrzem Polski przez ostatnie dwadzieścia lat, także miejmy nadzieję, że, że ten turniej tutaj będzie dobrym prognostykiem przed nadchodzącym sezonem dla, dla naszego zespołu, bo myślę, że spokojnie jesteśmy w stanie walczyć o, o zwycięstwo, czy, czy tutaj w Arłamowie, czy ogólnie w nadchodzących rozgrywkach. Myślę, że, że na pewno każdy z nas chciałby się zaprezentować jak najlepiej się da, aczkolwiek wiadomo, pierwszy stres, pierwsze emocje, pierwsze poważne granie, dlatego e, może nie wszystkie zespoły będą jeszcze w stu procentach gotowe na ten swój najwyższy poziom, bo, no bo po prostu się nie da, wiadomo, że też trzeba czasu, takiego poważnego grania, e, żeby gdzieś na ten poziom e, wskakiwać coraz wyżej, ale z drugiej strony wszyscy mamy równe warunki, wszyscy, wszyscy mamy pierwsze takie poważne granie przed sobą, także myślę, że, że po prostu ci, co będą grali najlepszą siatkówkę, zwyciężą.
Fajne rozpoczęcie w troszkę nowej formule, no bo jednak zawsze, zawsze w tym Superpucharze grały dwa zespoły, teraz grają cztery. Zawsze fajnie sezon zacząć od zwycięstwa, więc przyjechaliśmy tutaj wygrać i mam nadzieję, że na pewno zrobimy wszystko, żeby, żeby wrócić do Bełchatowa z trofeum. Na pewno jakieś pierwsze wnioski będzie można wyciągać, aczkolwiek sezon jest długi i, i ta forma tak naprawdę ma eksplodować na fazę play-off i na Puchar Polski, bo to są tak najbardziej pożądane trofea. Teraz wiadomo, już jesteśmy w jakiejś dyspozycji, będzie można coś powiedzieć o naszej formie, ale jeszcze myślę, że żaden zespół nie jest gotowy w stu procentach. Tak naprawdę od, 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 czekamy na mecze od marca, więc, więc to jest bardzo dużo czasu. Cieszymy się, że wreszcie, że wreszcie będziemy mieli okazję sprawdzić się z przeciwnikami. To będzie nasz trzeci mecz już e, od początku, kiedy trenujemy. Jeden wygraliśmy my, jeden Jastrzębie. Mam nadzieję, że jutro, jutro to my będziemy górą. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Świetny zespół, świetne chłopaki. E, no nic, tylko trenować, grać i wygrywać jak najwięcej. Świetny kompleks, wszystko tutaj, wszystko jest tutaj na miejscu. Świeże powietrze, fantastyczne warunki, no nic więcej, nic więcej nam nie trzeba.
Po pierwsze cieszymy się, że wracamy do, do siatkówki i do normalnego turnieju, oficjalnego turnieju, nie do sparingów, nie do jakichś e, fake meczów, tylko naprawdę to jest duży turniej, duża sprawa, coś historycznego i Nawet nie spodziewałem się, że tylko czterech mistrzów przez dwadzieścia lat ma Plus Liga, więc będzie to na pewno ciekawy turniej, ale mówię, najważniejsze, że wracamy do, że tak powiem, do życia. Wiele nowych osób, szczególnie w drużynie chłopaków, a tak na poważnie to na ten moment nie, no bo jestem tylko w Asseco Resovii, więc ten klub zawsze był profesjonalny i tu się nic nie zmieniło, a zobaczymy potem z biegiem czasu, jak wygląda, jak wygląda teraz Plus Liga po czterech latach, więc mam nadzieję, że poszła ku lepszemu i że się nie rozczaruje. Myślę, że Zaksa w ostatnich czterech, pięciu latach jest to najbardziej stabilna drużyna w Plus Lidze i myślę, że oni są faworytem obok Skry Bełchatów tego turnieju. Nie ma co się oszukiwać, że nasz zespół jest kompletnie nowy i tak naprawdę ciężko oczekiwać od nas czegokolwiek. My mamy swoje oczywiście cele, ale my jesteśmy raczej tutaj w roli kopciuszka, że tak powiem. A to czego oczekuję? Oczekuję dobrych, dobrej gry po tak długiej przerwie dla wszystkich. I myślę, że dla kibiców to będzie najważniejsze. Oczywiście wygra najlepsza na ten moment drużyna, ale myślę, że sam poziom meczów nie będzie na najwyższy.
Fantastyczne emocje przed pierwszym spotkaniem tego turnieju o Superpuchar. Zawsze taki moment, jak zjeżdżają się wszystkie topowe drużyny Plus Ligi, najlepsze w Polsce, wzbudza jakieś emocje, niezależnie jakie to jest trofeum. I widząc rywali już na korytarzach w hotelu, później na hali, na pewno chce się grać, szczególnie po tak długiej przerwie od spotkań na wysokim poziomie emocjonalnym. Spodziewamy się na pewno bardzo mocnej zagrywki ze strony Rzeszowian, szybkiej gry Fabiana Drzyzgi, bardzo kombinacyjnej, także świetnej siatkówki. Szykujemy się na bardzo trudny mecz. Resovia jest spragniona sukcesów, jesteśmy gotowi na, na wielką, wielką batalię, bo na pewno bardzo im i nam będzie zależało na zwycięstwie. Staramy się odwdzięczać naszą postawą, dobrym poziomem i sukcesami, które odnosimy i w klubach, i w reprezentacji. Telewizja, telewizji, która również bardzo nam pomaga i dzięki temu, że nas pokazuje, promuje naszą dyscyplinę, także myślę, że ta współpraca układa się bardzo dobrze. My mamy kibiców, telewizja ma oglądalność, oby tak dalej.